Witajcie w okresie międzyświątecznym. Jeszcze nadal czujemy klimat Bożego Narodzenia, bo będzie się unosił w powietrzu jeszcze długo, długo, a jesteśmy już jedną nogą w nowym roku. Natomiast ja jeszcze chwilę sięgnę do ozdób bożonarodzeniowych i związanych właśnie z zimą, ponieważ tak jak wspominałam w poprzednim filmie, mam przygotowanych kilka tematów około bożonarodzeniowych, które miały wyjść jeszcze przed świętami, wychodzą między pomiędzy świętami. Taki czas, takie zabieganie, tyle dodatkowych zadań i pracy. Staram się to wszystko, moją pasję połączyć z pracą zawodową. Różnie to bywa, różnie jest z czasem, ale nie chcę tego wszystkiego zarzucać, co do tej pory udało mi się zbudować tutaj razem z wami i na tym kanale i, i w moim życiu. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby udało mi się to rozwijać. Jeżeli was te moje filmy jakoś inspirują i motywują do działania, to też dajcie mi jakiś znak w komentarzu, bo będzie to dla mnie duży impuls, żeby dalej tworzyć. Natomiast wracając do tematu. Obecnie w sklepach mamy dużo różnego rodzaju materiałów drewnianych. Ja już kiedyś wspominałam, że bardzo lubię akrylem malować na drewnie. I kiedy zobaczyłam drewniane domki w jednym z, ze sławnych sklepów, gdzie można kupować różnego rodzaju przybory artystyczne, to postanowiłam, że muszę koniecznie je kupić i muszę nagrać film i mam miliony pomysłów, jak te domki przyozdobić, ale były też tam drewniane bazy do dziadków do orzechów. I ponieważ jest to dosyć, powiedzmy, nowa moda w Polsce na ozdabianie zimowo, bożonarodzeniowo swoich domów dziadkami do orzechów, tak przynajmniej w moim odczuciu, zawsze mi się to bardziej kojarzyło z wystrojem amerykańskim. Może się mylę, może to tylko w moim otoczeniu. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Jeżeli macie podobne odczucia, to też dajcie znać. Są teraz różnego rodzaju bazy drewniane. Tak jak już wspomniałam, są domki, są te dziadki do orzechów. Mam nakupowanych, prawdę powiedziawszy, takich różnego rodzaju baz to całą masę. I miało wyjść już kilka takich filmików jesiennych też z malowania akrylami na tych bazach. I wybaczcie mi, a w zasadzie chyba głównie ja sobie sama muszę wybaczyć, że mam zaplanowane miliony, miliony naprawdę różnego rodzaju pomysłów na filmy i tego nie realizuję i jakoś muszę się, <laughs> nie wiem, ogarnąć z tym wszystkim, ale tak prawdę powiedziawszy, coraz więcej rzeczy biorę na siebie. No i później tak wychodzi, jak wychodzi. Ale do, do rzeczy, do rzeczy, do rzeczy, bo ja to się tak zaczynam nie w tą stronę rozkręcać. Także pokupowałam te bazy i dzisiaj um, chciałabym z Wami pomalować, pokolorować, ozdobić dziadka do orzechów. Początek będzie taki tego filmu, że przygotujemy sobie bazę pod domki i pod dziadka do orzechów, bo mm, malując akrylami na drewnie, pierwsze co robię, to robię bazę z gessa. I do tej pory, robiąc bazę z gessa, robiłam, nakładałam gesso bez rozwodnienia, ale gdzieś usłyszałam, czy wyczytałam, że dobrze jest to gesso jednak rozwadniać, dodawać troszeczkę wody i wtedy malować takim rozwodnionym, a nie takim bezpośrednio z, ze słoiczka tym gessem. I muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę taki game changer. Dużo lepiej mi się tym <laughs> gessem robiło tą bazę. Ta baza z gessa nie musi być tak biała jak kartka. Wystarczy, że zabezpieczy nam to drewno i troszeczkę zmieni strukturę. Jeżeli lubimy, żeby był taki cieplejszy podkład, no to możemy wtedy dodać na przykład umbry palonej. Jeżeli wolimy, żeby było neutralnie biało, no to zostawić białe gesso. Możemy dodać nieco mm, ultramaryny na przykład, żeby troszeczkę ochłodzić. Wiem, ultramaryna jest uznawana za ciepły kolor. Ja i tak widząc ultramarynę uważam, że jest zimny. Nie wiem, może jestem nienormalna. <laughs> Mówcie sobie, co chcecie. Malując na drewnie, najpierw robię bazę z gessa, dopiero potem nakładam kolory. I niestety, albo stety, nie wiem, czy to jest kwestia jakości tych akwareli, które mam, chociaż bardzo lubię te um, Maxi, Maxi Acrylic z Renesansu. Nie mam zbyt dużego doświadczenia w akrylach, ale wiem, że tak jak akwareli taniej nie kupujemy, znaczy nie kupujemy. Po taniej akwareli możemy się spodziewać, że będzie gorsza jakościowo. Tak samo już widzę, że po akrylach również. Nie mówię o tych z Renesansu, bo te są dobre, Dobrze mi się nimi maluje. Natomiast porównuję do takich na przykład z Actiona, gdzie faktycznie one są jakieś takie leiste i, i dziwne w konsystencji. Ale nakładając te akryle musiałam zrobić kilka warstw i wiem, że jedne kolory są bardziej przeźroczyste, a drugie są mniej przeźroczyste. Ta transparentność w tych kolorach gdzieś tam jest. Niemniej jednak czerwony musiał iść z dwa albo trzy razy na bazę, ale akryle mi się bardzo dobrze mieszały. Dałam radę z-, wytworzyć własny odcień czerwonego z tych kolorów, które mam, a mam głównie bazowe i tam dodatkowo jeszcze brązowy i zielony. Udało mi się stworzyć odcień na skórę, gdzie pomalowałam twarz, ręce naszego dziadka do orzechów. Udało mi się wymieszać czarny niemalże, więc mogłam pomalować pasek, mogłam pomalować buty. I tak wymaga to kilku warstw, ale podejrzewam, tak jak już wspomniałam, że to nie jest kwestia tylko tych konkretnych akryli, ale generalnie jest to kwestia akryli, że trzeba jednak tych kilka warstw kłaść. Malowanie tego dziadka do orzechów zajęło mi trzy czy cztery dni nawet. Oprócz tego, żeby namalować, pomalować te wszystkie elementy jako te kolory bazowe, kilka tych warstw, zostawić do wyschnięcia, potem nałożyć ozdoby, szczegóły na ym, kurtce, w zasadzie na mundurze tego dziadka do orzechów. Postanowiłam namalować złote listki i jakieś y, jagódki, kropeczki. Y, pasek musi mieć sprzączkę złotą. Buty muszą mieć ozdoby, sznurowanie. Już pomijając nawet malowanie twarzy, żeby oczy były równo, żeby mm, wąsy były we właściwym miejscu i odpowiednio zakręcone, żeby nie wyszło, że jeden jest bardziej, drugi mniej. Brwi też, żeby namalować dobrze. Ozdoba na czapce. Czapka jest... Czapka. W zasadzie ta korona i tam ta część w środku korony. Oprócz tego, że jest na czerwono, to jeszcze ma elementy złote dodane. Także mnóstwo, mnóstwo szczególików. Wydaje się, że to jest tylko pomalować i, i już, i poszło.
Jeśli ktoś maluje, to wie doskonale, że to zabiera sporo czasu. Ale jestem zadowolona z efektu końcowego. Dodałam jeszcze z włóczki, przykleiłam brodę i włosy, chociaż no, nawet łyso wyglądał ciekawie. Zrobiłam mu zęby. Jak patrzę na te dziadki do orzechów, to najbardziej przerażające dla mnie są zęby. Nie wiem, <laughs> tak jakoś dziwnie mi to wygląda. Ale mimo że wzbraniałam się przed zrobieniem tych zębów, postanowiłam jednak, że będą. Nie będą takie złowieszcze, ale muszą się pojawić, skoro jest to element taki standardowy. Koniec końców uważam, że całkiem fajnie ten dziadek do orzechów wyszedł. Jestem zadowolona i owszem, sporo czasu to zajęło, ale efekt końcowy jest... Nie ma się czego wstydzić. Ten dziadek do orzechów był prezentem, także trafił już do nowego domu, w nowe ręce. Tam będzie cieszył właściciela, mam nadzieję. A w kolejnym filmie zajmiemy się tymi domkami, które gdzieś tam z tyłu się pojawiały, bo w międzyczasie, jak dziadek wysychał, to malowałam te domki. Tak jak już wspomniałam, na te domki mam mnóstwo pomysłów i chyba dokupię nowe i mam nadzieję, że będę mieć czas, żeby to wszystko sfilmować, a potem złożyć, bo oprócz czasu na sfilmowanie, dziadek do orzechów trzy dni, to potem trzeba jeszcze mieć czas na dogranie, tak jak teraz, mówienia i później trzeba to wszystko złożyć i wypuścić w ludzi. Także to, że oglądacie dziesięć dwadzieścia minut filmiku z moim opowiadaniem, to nie znaczy, że tyle mi to zajęło. Zajęło mi to w sumie z tydzień czasu, żeby tak jakby tak skumulować to wszystko razem, żeby ten film dla Was wypuścić. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba i że docenicie to wszystko. Dajcie mi znać, czy też udało Wam się coś samemu stworzyć, pomalować, jakąś bazę drewnianą kupić i zrobić. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze, liczę na to, wypuścić jakiś film przed Nowym Rokiem, a jeżeli się nie uda, i znając życie, to raczej się nie uda, to życzę już Wam teraz udanego Sylwestra i szczęśliwego Nowego Roku. Dużo kreatywności, postanowień, które da się zrealizować i widzimy się już w kolejnym filmie za, mam nadzieję, krótki okres czasu. Także trzymajcie się ciepło i malujcie pięknie. Do zobaczenia. Pa!